Na rynku nieruchomości i na rynku budownictwa istnieje coś takiego jak statystyka. A jak każdy wie, statystyka dostarcza informacji, ale niektórzy też mówią, że jest kłamstwo, jest wielkie kłamstwo i statystyka. Dlaczego tak mówią? Bo informacje dostarczane przez statystykę należy też odpowiednio interpretować i czasami taka prosta interpretacja jest błędna po prostu. A ponadto jest też ciekawe to, że jedna informacja, jedna i ta sama informacja, ten sam fakt dla jednych jest dobry, a dla drugich jest zły. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok według mnie jest rokiem, w którym jeżeli chcesz sobie zbudować dom, to powinieneś mocno rozważyć rozpoczęcie tej budowy, oczywiście jeśli masz pieniądze. A dlaczego? To będzie zaraz, bo podam też informacje, dane statystyczne dostarczone przez GUS właśnie o budownictwie mieszkaniowym w Polsce. Ale jeżeli interesują Was nieruchomości, no to oczywiście koniecznie subskrybujcie <laughs> mój kanał. Tu się wiele dowiecie o rynku, o trendach, o zmianach cen, o tym, co może być w przyszłości, to znaczy jakie są scenariusze na przyszłość, bo nie mamy tutaj szklanej kuli, nie wróżymy, o zmianach w prawie, pułapkach prawnych i też pisz nam w komentarzach, o czym chcesz usłyszeć, bo bardzo chętnie robimy audycję pod Wasze żądanie. No i wróćmy do tej statystyki i pierwsza informacja jest taka podana przez GUS, to jest ilość mieszkań, które oddano do użytkowania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jest to w ogóle fantastyczna ilość mieszkań oddanych do użytkowania i zauważcie te kategorie tutaj indywidualne i przeznaczone na sprzedaż lub wynajem, no to są powiedzmy tak w uproszczeniu y, najczęściej domy jednorodzinne, a te drugie to są deweloperskie. Pozostałe y, tutaj czy spółdzielcze, komunalne, czy czynszowe, zakładowe, one nie są istotne, bo po prostu nie są to duże ilości, jak widać w tym miejscu o rocznej budowie. I teraz tak, zobaczcie. Indywidualnie wybudowali, wybudowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku o trzy i dwa dziesiąte procent mieszkań więcej niż w dwa tysiące pierwszym, a deweloperzy jeden przecinek trzy dziesiąte procent. No to można powiedzieć sukces, ale z czego ten sukces wynika i czy jest to naprawdę sukces? Powiedzmy sobie szczerze, że te mieszkania, które były oddawane do, do użytkowania, to ich budowy były rozpoczęte ileś lat temu. Jeżeli chodzi o deweloperów, na przykład GUS podaje średni czas budowy to jest dwadzieścia pięć miesięcy, a w budownictwie indywidualnym to czterdzieści dziewięć miesięcy, mniej więcej taki czas jest średni budowa. Jeszcze te czasy, projekt, te prace projektowe przed rozpoczęciem budowy, uzyskiwanie pozwoleń, podpisywanie kontraktów z dostawcami energii i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie prace musiały potrwać, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok to jest po prostu szczęśliwe zakończenie budów dawno rozpoczętych. I powiem szczerze, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku też będziemy mieli do czynienia z takim kończeniem budów rozpoczętych chociażby w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, może jeszcze rok wcześniej, ale już nam się rysuje pewna zmiana na rynku, o czym za chwilę. Zanim jednak zacznę omawiać tę zmianę, no to zobaczmy sobie jeszcze ilość wydanych pozwoleń w dwa tysiące dwudziestym drugim lub zgłoszeń rozpoczęcia budów. I tu już widać gorzej. Te wydane pozwolenia, spory ubytek u inwestorów indywidualnych, bo u tych indywidualnych, zobaczcie, wydano siedemdziesiąt dwa i osiem dziesiątych procent tego, co rok wcześniej. U deweloperów teoretycznie spadek mniejszy, bo wydano dziewięćdziesiąt pięć i jedna dziesiąta procenta. To jeszcze pokazuje jakąś siłę, jakiś rozpęd, ale pamiętaj, że tak naprawdę to ci inwestorzy indywidualni, oni reagują szybciej. Proces decyzyjny i proces projektowania u inwestorów indywidualnych jest krótszy niż u deweloperów i poza tym oni też działają tak trochę emocjonalnie. Aha, czytamy w prasie, że jest źle, widzimy, wszyscy mówią, ceny materiałów budowlanych, robocizna rośnie fatalnie w ogóle, a w ogóle też nie wiadomo co z kredytami i nie wiadomo co to będzie, jaka przyszłość. Wobec tego tak emocjonalny, duży spadek nowych pozwoleń na budowę, występowania o te pozwolenia. Oni mówią, mamy czas, poczekamy, zobaczymy w przyszłym roku. Deweloperzy postępują trochę inaczej, bardziej profesjonalnie. Mówią, no dobrze, wiemy, że jest ciężko, wiemy, że ludzie nie chcą budować, ale kryzys kiedyś się kończy, wobec tego też wystąpili o mniejszą ilość pozwoleń, ale spadek był tylko pięcioprocentowy, co oznacza, że jakaś pula pozwoleń, gdyby rynek ruszył, jest. I właśnie teraz przejdźmy do tego ruszania rynku. I tu widzimy sytuację nieco <laughs> odwrotną, bo mówiłem poprzednio, że to ci indywidualni tak porzucili budowy, ale rozpoczęcie budów siedem i pół procent, czyli spadek o dwadzieścia sześć i pół procent rozpoczynanych budów w stosunku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Nie jest tak duży jak u deweloperów, gdzie ten spadek wynosi ponad trzydzieści procent. Ponad trzydzieści procent budów mniej rozpoczęto. To jest, y, dramat, ale żeby z-, pokazać bardziej skalę tego dramatu, to przejdźmy jeszcze do wykresu i zobaczmy, jak się to rozłożyło w czasie. Zobaczcie, te fioletowe kropeczki tutaj, które widzicie, a czerwoną strzałką i tym czerwonym punktem na dole zaznaczony jest lipiec. To jest załamanie rynku budów w tym roku, nowych budów. Można powiedzieć, że od lipca, który zazwyczaj jest dobrym przecież miesiącem w budownictwie, nastąpiło takie gwałtowne załamanie nowych budów. Jeszcze początek roku to już też był gorszy niż, y, rok temu, to warto widać, to jest ta taka jasno-szara, y, kreska, te rozpoczynane budowy, ale był gorszy, ale nie tak zły jak ta końcówka. I co to ta zła końcówka oznacza? No to oznacza po prostu brak nowych budów, ale to oznacza też brak zleceń dla firm budowlanych, brak zakupów niektórych materiałów budowlanych, a w każdym razie zmniejszająca się ilość zakupów. A jeśli ktoś nie ma problem ze sprzedaniem swoich usług albo ze sprzedaniem swoich towarów, no to szuka różnych dróg, e, ratunku, innych rynków, gdzie mógłby te usługi lub towary sprzedać, albo też walczy ze swoją konkurencją, na przykład ceną. Ja wiem, że wszyscy mówią, o, ale to w ogóle energia drożeje i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście prawda, ale jeżeli ktoś z Was choć trochę ma doświadczenia z budownictwem, to dobrze wiecie, że cena ta ostateczna, którą płacisz budując dom za jakiś materiał, to nie jest cena producenta tak naprawdę, bo w tym łańcuchu od producenta do ciebie to jest jakiś jeszcze tam mniejszy lub większy rządek dostawców, z których każdy dokłada swoją marżę. I czasami się zdarza, na przykład w niektórych grupach towarowych, to ten finalny, ostateczny dostawca ma marżę rzędu dwudziestu pięciu do trzydziestu procent. Oczywiście to zależy na jaki towar, podkreślam, to nie wszystkie towary mają taką marżę, niektóre większą, niektóre znacząco mniejszą. Ma on tę marżę i ma obok siebie konkurenta, który sprzedaje ten sam towar i teraz mogą walczyć o takiego klienta i pod hasłem na przykład ratowania w ogóle płynności, zapewnienia sobie obrotu oraz pod hasłem tego, żeby ten drugi nie sprzedał, będą walczyli i będą po prostu obniżali ceny. Dlatego też właśnie powiedziałem, jeżeli ktoś zna się na budownictwie, ma pieniądze, buduje na własne potrzeby dom, to może właśnie rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest dobrym rokiem na rozpoczęcie takiej budowy. A jeżeli rozważasz zakup jakiegoś mieszkania, czy też w ogóle zakup jakiejś inwestycji, to też pomyśl nad rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim. A dlaczego? Uwaga, ja wcale tutaj nie chcę nikogo naganiać na zakupy, to żeby było jasne, bo taki wzór, ile trwa faza rynku i ile trwa taki cykl, gdyby się nic nie wydarzyło, no to teoretycznie jeszcze ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty też nie powinien być takim rokiem intensywnego odbicia. Oczywiście mogą na to wejść inne czynniki i właśnie do tych czynników chcę wrócić. Zwróćcie uwagę jeszcze na chwilę na ten wykres, jeszcze raz, jak mało budów się rozpoczyna teraz właśnie. A tymczasem jednym z pomysłów rządowych na zwiększenie dostępności mieszkań, czy też ułatwienie kupowania, to jest danie kredytu kwara-, y, takiego gwarantowanego, nisko oprocentowanego, czyli jest to po prostu wylanie pieniędzy w popyt, wsparcie popytu. I teraz, jeżeli ja powiedziałem, że budowy realizują się, finalizują na przykład u deweloperów po dwóch latach, to oznacza, że ta mniejsza podaż mieszkań może trafić na nagle wysyp pieniędzy na rynek. I jeżeli ktoś wylewa pieniądze na rynek, na którym nie ma mieszkań, albo brak nowych mieszkań, no bo zobaczcie, ta linia spada, spadkowa mówi sama za siebie, to się przełoży, przełoży na realizację. Ja wiem, że deweloperzy sprzedają dużo wcześniej, już teraz nawet prowadzą mie-, sprzedaż mieszkań w budowę, ale właśnie prowadzą sprzedaż tej małej ilości, którą mogą zakontraktować. Jednocześnie też zwróćcie uwagę, GUS podaje, że jest mniej w budowie o cztery, o prawie pięć procent, cztery i cztery dziesiąte procent mniej mieszkań będących w budowie. A ta informacja, że tych mieszkań obecnie budowanych jest mniej oraz dramatyczny spadek liczby nowo rozpoczynanych budów wskazuje właśnie na to, że rynek za jakiś czas tych mieszkań i tych budów będzie pusty. Ta mała ilość budów, która będzie wchodziła też do sprzedaży teraz już i za chwilę, i Fala pieniędzy wylanych na ten rynek prowadzi po prostu do być może zwyżki cen. Pytanie jest jeszcze, jak z tymi robotami, z tą robocizną, bo tutaj też nie jest nic pewne do końca, bo mówimy teraz o takiej sytuacji, jakby nasz rynek był wyspą na całym świecie i niepowiązany ze światem, ale przecież za rogiem, za naszą granicą mamy sąsiada Ukrainę, gdzie jest wojna. Nie wiemy, jak się skończy ta wojna, tego nikt nie wie, ale jeden ze scenariuszy zakłada koniec wojny. I po tej, po zakończeniu tej wojny, zgodnie z tym scenariuszem, może się zdarzyć, że Ukraina otrzyma duże wsparcie na odbudowę. Na odbudowę zniszczonych domów, mieszkań, całej infrastruktury, no wszystkiego tego, co zostało zniszczone w ramach wojny i te potrzeby będą duże. I może być tak, że nasze firmy zamiast budować w Polsce, będą walczyły o kontrakty tam na wschodzie, żeby tam odbudowywać Ukrainę. Zresztą to byłoby bardzo racjonalne działanie tych firm, no bo być może tam zarabiałyby lepsze pieniądze niż w Polsce. Co oznacza znowu, że ta dobra koniunktura dla potencjalnych kupujących czy potencjalnych inwestorów, którzy chcą budować mieszkanie, dobra koniunktura wynikająca w ogóle z ogólnego upadku budownictwa i właśnie z tej łatwości, większej możliwości zamawiania usług czy towarów, może nie trwać wiecznie, bo może się okazać, że otworzy się drugi rynek obok rynku polskiego i wykonawcy, transport i wiele innych firm budowlanych oraz sporo materiałów budowlanych pojedzie właśnie tam. Krótko mówiąc, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, więc może powinieneś zastanowić się, czy jeżeli masz pieniądze, masz wiedzę i chcesz zbudować sobie teraz dom, albo może zainwestować w jakieś mieszkanie, to może właśnie teraz jest dobry okres, kiedy rynek spada, kiedy ci dostawcy mają problemy ze sprzedażą swoich usług, czy materiałów, czy też nawet wytworzonych czasami nieruchomości, bo niektórzy deweloperzy takie problemy mają. I teraz właśnie kupować i zastanów się, bo to okno może nie trwać długo, bo może zostać zamknięte przez taką sytuację zewnętrzną jak właśnie Ukraina. I jeszcze dla tych wszystkich, którzy czasami w komentarzach piszą, ale ja nie widzę żadnych obniżek, siedzę tutaj, oglądam ogłoszenia deweloperów i nawet zauważyłem, że podnieśli o dwieście złotych na metrze cenę. I gdzie są te obniżki, o których wszyscy mówią? Więc ja odpowiadam. Po pierwsze, sytuacje w różnych miejscowościach są różne. To nie jest tak, że jak cała Polska rośnie, to wszystkie miejscowości rosną. Nie jest tak, że jak większość Polski spada, to wszystkie lokalizacje też spadają. Są lokalizacje, które idą wbrew trendom. Ale też trzeba pamiętać o mądrej polityce deweloperów, którzy w odpowiedzi na kryzys w celu podtrzymywania cen po pierwsze zmniejszyli produkcję, tak w ogóle oni wszyscy razem zmniejszyli produkcję, a po drugie deweloperzy bardzo często w swoich reklamach nie chcą się chwalić tym, że następują obniżki, dlatego że po prostu ludzie by wtedy czekali na kolejną obniżkę. Jeżeli ty czekasz na obniżkę i myślisz, że ona się pokaże w ogłoszeniu, to ja proponuję tak: wyjdź z internetu, wyjdź z prasy, pójdź do dewelopera i zacznij z nim naprawdę negocjować warunki zakupu nieruchomości. I jeżeli będziesz robić to dobrze, to może się okazać, że on ci da jakiś upust na to mieszkanie, taki poza tym ogłoszeniem. Albo że jakiś garaż będzie, czy jakiś schowek dodany prawie gratis w jakiejś cenie promocyjnej po to, żeby ukryć tę główną obniżkę ceny mieszkania. Pamiętaj o tym, że świat wirtualny to nie jest świat realny. Zachęcam do wyjścia z chmury i poznania prawdziwego świata budownictwa i rynku nieruchomości. Ale jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, koniecznie subskrybujcie mój kanał. Tutaj wiele informacji o tym, co się dzieje na rynku, o prawie. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, korzystaj ze szkoleń na Symen dwadzieścia cztery. Napisz nam w komentarzach, o czym chciałbyś inną audycję. A moim wspierającym dziękuję za wspieranie kanału. Zachęcam innych do wspierania. W zamian dostaniecie dostęp do większej ilości audycji, filmów, a także na przykład do możliwości czatu, czy też takiego spotkania na żywo online. To też jest możliwe. Na razie, cześć.